To bijemy. Nie bijemy, tylko chodzimy. Puk, puk. Kto tam? Baba Jaga. Nie. Pff, dobra. Kto tam? Bab... Hipopotam. O, hipopotam. Czyli, czyli moja nowa paska. E, moja nowa paska? No, odbieramy w dzieci. Hmm. E, fajna masz ołówka. Zapomnieliście to spakować. A tu nasza. A tu nasza? No. Dobra, idziemy. Pup, pup, ciup, ciup, ciup. Pup, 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 pup. Trochę tu zamknąłem buzię. Jak było głośno, to mój mikrofon jest mega dobry. Tak jest, tak rano jest takie światło, że nie można spać. Dzisiaj prawie nie spałem. Jakieś trzydzieści minut pewnie spałem. Więcej nie. I papa. Pa.